Chodźcie, postukamy się paluszkami. <laughs> Chodź.
P, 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 kurwa. Gdzie idziemy? Wow. Ej, co to? Kurwa, kula mocy, co to?
Gdzie?
Tam!
Ej, nie idź po to!
Co to jest?
To jest ul.
A.
Można go wziąć, ale potem.
Kula mocy.
O kurwa! Tu jest chyba koniec mapki, tak mam wrażenie, albo...
Nie, tu jest git. Ej, nie tam, nie chodź tam! No to straciliśmy zawodnika jednego.
No to szybko, kurwa.
<laughs> Musisz skakać co jakiś czas.
<laughs> Biegnij tutaj!
Ej, ona żyje jeszcze?
Biegnij! No nie. <laughs>
Chyba już po sprawie, spójrz.
A co, tam ten ciało wiesi?
Nie, nie podchodź. Dobra, chodź, bo <laughs> umrzemy na wejściu.
Ale bez Ej!
Dobra, można potańczyć.
Ej, ej!
Ej, nie spierdol się.
<laughs> Nie. Jo, ja jest parkour Minecraft robiłem. Pusto. Nic tu nie ma, gościu, sama trawa. Jak to Wiwer, nie turn Co?
Ej! Donia! Donia, wracamy!
Co?
No bo Donia kliknęła powrót szybszy.
Łe, dlaczemu?
Ty to nie tu.
No właśnie nie. O kurwa mu! Uciekaj, za nami mus! Szar!
Nie mam sprintu, nie mam sprintu.
Dobra, spierdalamy stąd, gościu. Znikamy, nie było nas tu.
Uciekaj, mórz.
<laughs>
Nie mamy za dużo obciążenia, powinno być git. Nie, jest git, jest git.
Ty, bo tu... No, w chuj!
Co tu kapisz?
Kurwo.
O, siema.
Ej, macie kryształ?
Co za
<laughs>
No czemu to jest taka mgła?
Ej, tu nie ma jakiejś flary czy coś?
A bo tak się wylosowało, ej, bo chuja widać trochę. Trochę beczka, ekolokacja,
Już jesteśmy na ziemi? O.
No.
ekolokacja. Halo?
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 Wracamy się.
A to czy dlaczego?
Że co myślisz, co?
Trzeba kupić latarkę, nie ma chuja, nie?
Co? Jak to new creature added to terminal? Ty, bo ja miałem new creature added to terminal, mordo.
Hejka.
Ja też, ale tu jest statek nasz, patrz.
<laughs>
Nie
Dobra, kupuję latarkę,
Żyjemy.
no wiesz, chodzi mi o to, czy może...
nadzieję, że nas stać. Gdzie to ląduje?
Weźmy to rozmontujmy, kurwa.
Ja je zbejtuję, a ty je zgarnij. O, tu we mnie!
Aha.
A to?
Ała!
Chodź, chodź!
Zamykaj to!
A gdzie Donia?
<laughs> Halo, Donia?
No ty, bo wyście wzięli też pszczoły, a one zaczęły mnie gonić.
Ej, nie skaczcie.
O, ul tam był, ej, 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 ul tam był.
Ty już.
Tam jest ul jak coś, ty, Filip, ej, ul, ty, Filip, ul tam jest.
Chodź tu! Ej, ty!
Ej, to są dwa ule!
Ale chwila, bo potem...
Ule tam, ule dwa są.
Gdzie? Tam?
Tam!
Okej, dzielimy się na dwie grupy.
Dawaj, idziemy.
Te śmieszniejsze i ci tryhardzi.
Bierz ty, bierz ty. Ja pierdolę.
Co się stało?
My nie wiemy.
Siema! Jakim cudem się udało?
Siema.
O, to było
Odlatujemy?
Ej, bo...
przerażające.
Ej, odjeżdżacie beze mnie!
Tak.
Ej!
Co? O nie! Znowu!
No nie.
<laughs> Donia, again!
Ej, ale... No bo, ale to był autopilot, który wylatuje o północy.
No.
Dobra, to coś jest. O, Fire Exit. O, silnik!
Bałam się bardzo.
Dziewczyny, chodźcie tu, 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 chodźcie, Fire Exit jest po jumpie, chodźcie.
O, pff.
Tak. <laughs> To jest jakiś żart chyba.
O ty! Uciekajcie!
Ej, wchodzę na sekundę, jak nie wyjdę po 5 sekundach, to znaczy nie żyję.
Dobra. 2, 3, 4, 5.
No bo jest pluga
Ale mamy latarkę
O!
kawałek.
już.
Ej, tu jest ten! Ej, mordo, patrz, bo patrz, tu jest ul, ej, patrz, ty ul tu jest, leży sobie ul.
Mamy latarkę! To latarkę. Ej, jesteśmy w lesie.
Ej, ul tu leży, ej. Ej, bo ul, ej, stary ul tam.
Faktycznie, ul, no.
On na... Ej, ul, ej, ul!
Ej, bo tam ul, ale...
Już się dowiedziałam.
Ej, chłopaki, bo tu ul jest, ej! Oła!
Tu coś strasznego chodziło. O kurwa! O kurwa!
Co tam? Co tam?
Co?
Co?
Czemu krzyczysz?
O kurwa! O kurwa!
Co to było?
Gdzie jest Donia?
Tam gdzie... O, Donia!
O, Donia!
Tu jest.
Tu jest? O, git, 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 tylko uważaj, uważaj, bo tu gdzieś jest ul jeszcze.
O, jest. A faktycznie. Zapomniałam o tym ulu. Co to jest? What the fuck is this bitch?
O kurwa, wchodźcie do środka, wchodźcie do środka! Wchodźcie do środka, chuj z tym ulem, kurwa. <laughs> I chuj z Filipem, nie? Ej, ty, bo ja tam widziałem ciało.
Ej, czemu to jest czarno? What do you mean widziałeś ciało?
No ciało tu...
You look lonely. I can fix that.
Ej, nie klikaj!
Nie, nie, nie klikaj!
Chwila.
Dzwonek?
Ja nie wiem.
Wszystko, wszystko dajcie najpierw.
Co?
Czemu jeszcze klikam? What the fuck?
Ale to jest kurwa sprzedajna. Żydzie, otwieraj! Dobrze. Halo, Donia?
Siema, Donia.
<laughs>
To Filip.
Donia, Donia, gdzie jesteś?
Co?
O Boże, umrę.
Oni gdzie, słychać ich gdzieś. O kurwa, Donia!
Ja się palą.
Uciekaj!
Nie.
Halo? Donia, no nie. Dobra, chuj w to. O kurwa, no to chuj we mnie jednak. <laughs> Chuj we mnie! Halo? Gdzie jesteś? Jesteś na wieży?
Tak. Dlaczego idziesz sobie gdzieś sama?
Nie
To jest Donia,
Co, Donia,
poszedł.
myślałaś.
parkurujemy znowu? Chodź, Donia.
Nie.
To nie jest ta sama mapa?
O kurwa, wieżyczka! Powinienem być ciszej, ale w tej grze nie da się.
Chcę wypić piwo.
No tak, bo inne są zjebane.
Piwo to paliwo.
<laughs>
Wyruchać kurewkę. Włożyć słomkę w cewkę.
Tak myślę. <laughs>